Witam Was, kochani, po raz kolejny moja bajka. Tym razem bajka o pomysłowym chłopcu. Słuchajcie tego. Całkiem niedawno, bo zaledwie dwadzieścia lat temu, w małej miejscowości na południu Polski, tam, gdzie z drogi widać Śnieżkę, żył mały chłopiec, który marzył o motorze. Jędrek, bo tak miał na imię, wiedział, że aby kupić motor, musi mieć pieniążki. Ponieważ miał zaledwie osiem lat i nie posiadał ani złotóweczki w swoich skarbonkach, całymi dniami kombinował, skąd zdobyć kasę na swój motocykl. Tak, Jędrek wiedział, jaki motor chce. Tata Stasia, jego kolegi, miał motocykl w swojej komórce, którym w ogóle nie jeździł. A może wykombinuję tak, że kiedy mama kupi mi żelki, to pójdę do taty Stasia i zamienię żelki na motor, myślał. Tak też czynił. Kiedy mama kupowała mu jakiś słodki rarytas, on chodził do taty Stasia, proponując mu zamianę. Jak się domyślacie, nici z planów Jędrka, tata Stasia tłumaczył, że nie zamieni swojego motocykla na jakieś słodycze. Zresztą Jędruś jest za mały, żeby jeździć na motorze. To prawda, Jędruś był mały, ale wiedział, że żółta jawka pięćdziesiątka wcześniej czy później będzie jego. Kiedy chłopak był troszkę większy, tata kupił mu nowy komputer na urodziny. Jędrek od razu pomyślał, he, wiem, teraz pójdę do taty Stasia i zamienię komputer na motor. Jego plan zdawał się być idealny. Ten motor jest już stary, zepsuty i nie potrafi jeździć, mówił tata Stasia, kiedy po raz kolejny zobaczył Jędrka w progu. Ale kiedy spostrzegł nowy komputer, zaświeciły mu się oczka, uśmiechnęła twarz i tym razem zgodził się na zamianę. Oczywiście. Kto by nie zamienił starego rupiecia na nowy, drogi komputer? Jędrek był przeszczęśliwy. Pchał jawkę do domu przez trzy pola, pięć ulic i siedem domów. Motor był już bardzo stary i nie miał powietrza w oponach, a łańcuch był okrutnie zardzewiały. Może jesteś stary, ale w końcu mój, myślał z dumą zziajany chłopak.
Kiedy wszedł do domu, jego tata otworzył szeroko oczy i krzyknął: Coś ty tu przywlókł, oszalałeś, co to za grat? Tata, mam, mam swój wymarzony motocykl. Tata Stasia w końcu się wymienił, tłumaczył podekscytowany chłopiec. Wymienił? Na co? Jędrek, gdzie twój komputer? No właśnie go wymieniłem na ten piękny, zabytkowy pojazd. O Boże, coś ty zrobił, synu, coś ty zrobił. Teraz muszę jechać do taty Stasia i to wszystko odkręcić. Tata Jędrka od razu pojechał do taty Stasia i wyjaśnił całą sytuację. Zażądał oddania komputera i sam, bez żadnych skrupułów, zwrócił motor. I znów nasz Jędruś został tylko z marzeniami. Wiedział, jaki chce motor, jaki kolor, gdzie będzie na nim jeździł, ale co z tego? Marzył i marzył. Lata mijały, Jędrek dorastał i jeździł. Na rolkach, na łyżwach, na nartach, rowerami, ale nie motorem. W końcu stał się dorosły. Skończył szkołę i poszedł do pracy. Zaczął zarabiać pieniądze, a ponieważ był bystry, pracowity i wykształcony, zarabiał bardzo dużo pieniędzy. Pewnego dnia zajrzał na swoje konto bankowe i powiedział: Ojejku, nareszcie mogę kupić motor. Chyba sam nie wierzył, że w końcu nadszedł ten dzień. Kiedy poszedł do sklepu motocyklowego, sprzedawca proponował mu motory najwyższej klasy. Jednak Jędrek zrezygnował z kupna superszybkiego ścigacza. Zamiast tego pojechał do rodzinnego miasteczka i odnalazł tatę Stasia. Jawa stała pod stertą siana, zapomniana i zardzewiała. Pomimo tego, że każdy odradzał Jędrkowi kupno tego starego jednoślada, Jędrek dokonał transakcji. I wiecie, co zrobił, kiedy miał ten motor? Postawił go w salonie i się na niego gapił. Wzdychał, podchodził, oglądał każdą śrubkę. Dopiero po paru dniach przeniósł go do swojego garażu, gdzie zaczął naprawę, malowanie, szpachlowanie, wymienianie części, polerowanie, aż w końcu po zaledwie sześciu miesiącach motor był gotowy do jazdy. Cóż to był za moment? Wiatr rozwiewał włosy. O, przepraszam. Wiatr zawiewał w kark, bo na głowie Jędrek miał kask oczywiście. Słońce świeciło. Wokół góry, strumyki, wolność i swoboda. Jędrek wszędzie jeździł na motorze. Do sklepu, do pracy, do znajomych, nawet na spacer jeździł na motorze.
Jednak pewnego dnia motor się zepsuł i spadł na wielki kamień. I znów Jędrek pchał go przez trzy pola, pięć ulic i siedem domów, aż dopchał do swojego garażu. Na szczęście Jędrek był sprytny i naprawił motor. Zamienił zepsute części, naciągnął łańcuch, wymienił olej. Jędrek jeździł na swoim motorze kolejnych dziesięć lat. Nie był to ani najszybszy, ani, ani najładniejszy motor, ale dla Jędrka był jedynym w swoim rodzaju. Koledzy nieraz starali się przekonać go do kupna nowszego modelu, jednak ten nie chciał ich słuchać. Ja się jeszcze nie nacieszyłem, powtarzał wszystkim. Niestety nadszedł dzień, w którym motor zepsuł się po raz kolejny. Tym razem Jędrek nie mógł go naprawić. Motor był stary i nie było do niego już części. Oczywiście nasz pomysłowy, dorosły już chłopak powiedział: jeszcze mogę coś wymyślić, żeby mi towarzyszył. Wyciągnął z niego koła, zostawił ramę, kierownicę i silnik i zrobił z niego stolik do salonu. Co stolik do salonu? Co to za pomysł? Dziwili się bliscy, którzy wpadali w zachwyt za każdym razem, kiedy odwiedzali Jędrka. No widzisz, jak wymyśliłeś, a ja swój motor oddałem na złom, mówili. Wymarzony motocykl stał w salonie przez wiele kolejnych lat. Nawet kiedy Jędrkowi urodziły się dzieci, stolik był najlepszym miejscem na igraszki, zabawę w chowanego i budowanie bazy. Przyszedł czas, że Jędrek musiał odejść. Miał już dziewięćdziesiąt pięć lat i jego droga życia dobiegła końca. Teraz córka znalazła się w posiadaniu stolika. Ach, ten motor znaczył wiele dla mojego taty, myślała nieraz. Nie mogę tego stolika po prostu wyrzucić. Po paru miesiącach cór- córka Jędrka znalazła warsztat, który potrafił odrestaurowywać tak stare motocykle. Niemożliwe? A jednak. Jawa pięćdziesiątka z sześćdziesiątego roku została odrestaurowana, odbudowana i ku zaskoczeniu wszystkich gotowa do jazdy. I wiecie, kto nim jeździł? Córka Jędrka. Tato, miałeś rację. To najwygodniejszy motor, jakim jeździłam. Nie za duży, nie za szybki, nie za wysoki. Wygodne siedzenie, kierownica w sam raz, no po prostu idealny. Dziewczyna latami jeździła na motorze, za każdym razem czując obecność swojego pomysłowego taty.
Pozdrawiam Was, maluchy. Dziękuję za wspólną bajeczkę. Do usłyszenia.